Witajcie i zapraszam Was na odcinek taki bardziej poradnikowy, czyli o tym, co zabrać ze sobą na wakacje do ciepłych krajów. Tutaj głównie słuchajcie, po moich doświadczeniach po już prawie siedemnastu latach y, życia w ciepłych krajach, czyli w Grecji i Hiszpanii, y, mam takie małe troszkę doświadczenie, że jak to jest w lato, co się przydaje, co nie. Więc pierwsza rzecz, słuchajcie, czyli na samą podróż, podróż samolotem, zazwyczaj podróże, wiecie, wykonujemy samolotem, czy też nawet samochodem, yy, autokarem. Jest, są to podróże, które zajmują kilka, czy czasami kilkanaście godzin. Więc w pierwszej rzeczy kolejności, słuchajcie, weźmy pod uwagę nerkę. Nerka, słuchajcie, i tu mamy trzy powody tak naprawdę, dlaczego ją zabrać. Po pierwsze, słuchajcie, są modne w tym sezonie. Po drugie, są wygodne, w szczególności w podróży, kiedy mamy tutaj torebkę, tutaj mamy, słuchajcie, jedną walizkę, drugą walizkę, ręce lubimy mieć wolne, taka nereczka, bezpieczna. I trzeci właśnie, już się chciałam wygadać, trzecia rzecz, czyli bezpieczeństwo. Słuchajcie, e, turyści są numerem jeden, choćby targetem dla kieszonkowców. Druga rzecz, która, słuchajcie, bardzo, ale to bardzo się może przydać, przezroczysta torba na kosmetyki. Słuchajcie, ponieważ przepisy y, lotnicze i, i te, które określają, co możemy zabrać ze sobą na pokład samolotu, dość szybko i często się zmieniają i dlatego, słuchajcie, w tym momencie wszelkiego rodzaju kosmetyki, czy, czy jest to maskara, czy są to szminki, słuchajcie, wszystko powinno się znajdować właśnie wyciągnięte z naszej walizki i na tym, wiecie, w tym koszyczku, żeby można było to na widoku właśnie przeskanować. Mokre chusteczki. Niby, słuchajcie, banalne, a jednak dość często, słuchajcie, zapominamy. Fajnie jest zabrać też taką mniejsze opakowanie, tam jest chyba, jak się nie mylę, sto ich, albo niektóre mają też pięćdziesiąt, na samą drogę, no bo wiadomo, słuchajcie, cały czas jesteśmy w ruchu, cały czas się gdzieś przemieszczamy, dotykamy różnych powierzchni, przez tysiące ludzi, którzy przemieszczają się, słuchajcie, przez lotniska, przez samoloty codziennie i tam naprawdę jest dużo, ale to dużo, wiecie, możemy się tu, czy coś zjemy, czy siedzimy, słuchajcie, nawet na miejscu samolotu i, nie chc- i zjedliśmy i ubrudziliśmy ręce i nie chcemy za każdym razem wstawać i iść, myć te ręce do łazienki, gdzie zazwyczaj jest właśnie kolejka w ubik- do ubikacji w samolocie, więc warto mieć takie właśnie chusteczki zawsze przy sobie. Idąc tym tropem, słuchajcie, mamy yy, płyn do dezynfekcji rąk. Właśnie. Tysiące ludzi, czy to samoloty, czy te restauracje, one wiadomo są sprzątane, ale one nie są dezynfekowane, słuchajcie, codziennie, czy w jakiś tam większy sposób, więc warto, słuchajcie, nasze rączki dość często w czasie podróży dezynfo- dezynfekować.
Coś, słuchajcie, co ja przez długi czas plułam sobie w twarz, że nie zawsze o tym zapominałam. I jest to, słuchajcie, taka poduszka na kark. Jest to, słuchajcie, coś zbawiennego w podróży. Istnieją też takie, które się rozkładają, same się pompują, niektóre trzeba pompować samemu, niektóre są już, słuchajcie, gotowe, jednak no takie one są niby tańsze, ale zajmują dużo więcej miejsca. Ja uważam, że na podróż najlepsza jest taka, którą sami albo, albo sami sobie napompujemy, albo ona się samo pompuje i jak po ściśnięciu ona się po prostu robi dużo mniejsza, żeby nie zajmowała nam dużo miejsca i też, yy, wiadomo, yy, żeby nie była ciężka, prawda? I coś też znowu banalnego, jednak dość często ludzie o tym zapominają. Słuchajcie, pamiętajcie o słuchawkach. Yy, przejdźmy do kategorii kosmetyki. Co do kosmetyków, ja się tutaj nie będę wypowiadała na temat takich kosmetyków typowo kolorówkowych czy pielęgnacyjnych, gdyż uważam, że to jest każdego indywidualna sprawa. Niektóre osoby, słuchajcie, malują się bardziej, będą brać więcej kosmetyków, niektóre malują się mniej, będą mieć kosmetyków, niektóre ludzie yy, nie, maluje się, nie malują się w ogóle i tak naprawdę tylko biorą yy, nawilżanie, wiecie, i ochronę. I właśnie tutaj pierwsza i najważniejsza rzecz, ochrona. Jednak, jeżeli wybieracie się, słuchajcie, do ciepłych krajów, w szczególności, że jesteście na przykład jeszcze sali biali po zimie, ja wiem, że to jest wydatek, ale zaopatrzcie się w filtr pięćdziesiątkę. Coraz więcej ludzi, słuchajcie, cierpi na alergię słoneczną, a poza tym, słuchajcie, jeżeli nawet już jesteście troszeczkę bardziej opaleni i wybieracie się na cały dzień na plażę, czy na cały dzień na basen, też warto sobie, słuchajcie, zafundować takie filtry pięćdziesiątki. Jak już nie chcecie stosować tej pięćdziesiątki, to minimum tą, słuchajcie, tą trzydziestkę, gdyż, słuchajcie, jeżeli spalicie się w pierwsze dwa dni po przyjeździe, później całe wakacje, cały tydzień będziecie się chować od słońca, będziecie oboleli, nie będziecie mogli nosić ubrań, nie będziecie mogli spać, czyli tak naprawdę popsuje Wam to trochę wakacje, więc warto się, słuchajcie, zabezpieczyć. Przez te dwa, pierwsze trzy dni cięższy filtr, mocniejszy filtr, a później z biegiem czasu stosujcie sobie po prostu słabszy. Kolejnie, słuchajcie, nie zapominajcie, tak jak chronimy naszą skórę, powinniśmy chronić nasze włosy, w szczególności jeżeli wybieramy się na miejsca typowe, gdzie jest na przykład ocean, który bardzo, woda z oceanu czy z morza bardzo wysusza nasze włosy, wiatry, słońce, słuchajcie, suche powietrze, to jest naprawdę yy, ciężka próba dla naszych włosów, więc warto zaopatrzyć się w taki spray ochronny właśnie do naszych włosów.
Ochrona przeciw insektom, czy to komary, czy to jakieś pajączki, muszki, nie wiadomo co. U mnie na przykład na Wyspach Kanaryjskich nie ma aż tak dużo komarów, jednak na przykład w Grecji nie dało się spać, słuchajcie, przy otwartym oknie. Ok, kolejną kategorią, słuchajcie, jest nasza garderoba. Jeżeli chodzi o samą garderobę, tu oczywiście w zależności do naszego stylu ją dostosunkujemy. Jednak z doświadczenia wiem, słuchajcie, żeby nie zabierać dużo takich rzeczy, które są bardzo na wyjście, nie wiadomo jak eleganckie, tylko nie wiadomo co. Gdyż chcemy to wakacje, tu chcemy odpocząć, chcemy czuć się swobodnie, więc najlepiej shorty, jakieś spódniczki, topy wszelkiego rodzaju, jakieś koszulki, wszystko takie bardziej bawełniane, bardziej przewiewne, na pewno się zda. Oczywiście warto zabrać kilka sztuk takich, wiecie, bardziej wyjściowych kreacji, które na przykład wykorzystamy idąc właśnie na jakąś imprezę czy na jakąś kolację. Trzymając się właśnie tak typowo, słuchajcie, ubrań, warto, słuchajcie, wziąć ze sobą parę tunik. Tuniki takie, wiecie, chodzi mi o takie tuniki, które są z takiego półprzezroczystego materiału, które bez problemu możemy na przykład zarzucić na siebie na basenie czy na plaży, jeżeli, jeżeli nie chcemy paradować właśnie, czy iść do sklepu, czy do jakiegoś tam baru podejść pod, po napoje w samym stroju kąpielowym, gdyż nie czujecie się swobodnie z tym. Albo tak samo, słuchajcie, dodając jakiś pasek, dodając troszeczkę biżuterii, możecie założyć taką bluzkę, słuchajcie, na wieczór z podkoszulką i to też bardzo, ale to bardzo efektownie wygląda. Poza tym, słuchajcie, nie zapomnijcie yy, zabrać też czegoś z długim rękawem. Na Wyspach Kanaryjskich na przykład w nocy temperatura sięga do osiemnastu stopni. Yy, biorąc pod uwagę temperaturę w Polsce osiemnaście stopni, no to jest bardzo fajnie, pogoda, cieplutko, słuchajcie, można chodzić z, z krótkim rękawkiem. Jednak tutaj te osiemnaście stopni inaczej się odczuwa, w szczególności yy, w pobliżu, słuchajcie, wo-, zbiorników wodnych, czy też właśnie przy, na oceanie, czy też właśnie w takich miejscach jak na przykład tutaj niby jest osiemnaście stopni, ale troszeczkę tu jest chłodnawo, więc zawsze warto mieć coś na noc, na zarzucenie na siebie, gdyż może Was troszeczkę przy-, potrząść z zimna. <laughs> Warto też, słuchajcie, zabrać ze sobą minimum dwa stroje kąpielowe. Buty. Słuchajcie, jeżeli chodzi o buty, jeżeli jesteście typem, słuchajcie, wczasowiczów, który, którzy przyjechali typowo, ale typowo, żeby odpocząć, nie mają zamiaru, słuchajcie, wspinać się po górach, czy nie wiadomo co robić, to słuchajcie, klapki, klapki, jeszcze raz klapki, czy jakieś sandałki, yy, czy jakieś, wiecie, tam tenisówki, czy jakieś tam właśnie takie, kurde, nie wiem jak się nazywają, nawet takie buty, wiecie, materiałowe, coś wygodnego, wiecie, luźnego, coś przewiewnego, żeby ta noga odpoczywała i, nie, i wam problemu żadnego nie sprawiała. I na pewno wygodne, słuchajcie, żeby was też nie obtarła. Wiecie, o co chodzi.
E, jeżeli znowu z kolei jesteście, y, py-, y, takimi wczasowiczami, którzy lubią zwiedzić, iść zobaczyć tu, przejść się plażą przez cztery godziny, czy iść na w góry, czy iść nie wiadomo gdzie, y, tu warto też pomyśleć, czy nie będziecie potrzebować, słuchajcie, butów tre-, trekkingowych, gdyż tutaj są bardzo skaliste, tu to są wyspy wulkaniczne, dużo skał, dużo takich, wiecie, wąwozów jest, gdzie trzeba się wspinać, więc takie buty już niestety są na takich wycieczkach obowiązkowe. Kolejną rzeczą, która bardzo, ale to bardzo może Wam się przydać, jest to na pewno, słuchajcie, wielka, typowo, słuchajcie, wakacyjna torba, taka worek, do której wrzucimy ręcznik, do której wrzucimy wszystko, tam się to wszystko będzie walać, ale przynajmniej, słuchajcie, jest w jednym i poręcznym miejscu. Okulary. Okulary, słuchajcie, jest to jedna rzecz, y, o której tak na, która powinna tak chyba tak naprawdę w, w tej kategorii garderoba być na pierwszym miejscu, gdyż, słuchajcie, y, w ciepłych krajach, czy to Wyspy Kanaryjskie, czy to greckie, czy to Maldives, gdzie właśnie są wysokie temperatury, promieniowanie ultrafioletowe jest na stopniu, słuchajcie, najwyższym, jest naj-, najwyżej na skali, y, czyli jest na dziesiątce, czyli to promieniowanie jest bardzo, bardzo, ale to bardzo intensywne, więc warto, słuchajcie, zainwestować w dobrą parę okularów. Taka para okularów, słuchajcie, starczy Wam na lata. O, one zazwyczaj, jeżeli o nie będziecie dbać, z nimi się, słuchajcie, nic nie stanie, ale macie pewność, że Wasze oczy są chronione. E, wszelkiego rodzaju, słuchajcie, okulary, które pochodzą z AliExpress, bazarów i tam też pisze, że tam też jest filtr. Tam, słuchajcie, tam mogą pisać, co chcą. I te po pięć euro dość często mogą Wam, słuchajcie, s-, zniszczyć wzrok, mogą spowodować, słuchajcie, y, tylko i wyłącznie, słuchajcie, problemy, a nic poza tym. I ostatnia rzecz, słuchajcie, już właśnie w takiej bardziej, y, garderobie, słuchajcie, jest to torba na brudne rzeczy. Ja dość często, słuchajcie, y, taką torbę zapominam. Taki zwykły worek, czy to taki worek, słuchajcie, nawet na buty, co mamy, wiecie, taki zwykły worek, worek materiałowy. Warto takie coś mieć, słuchajcie, gdzie wrzucicie sobie takie brudne pranie, gdyż zazwyczaj większość z nas zapomina o tym i później, wiecie, wsadzamy, ładujemy do tych takich zwykłych reklamówek. Okej, i mamy już, słuchajcie, ostatnią kategorię, czyli takie akcesoria, sprzęt elektroniczny. No tu już, słuchajcie, jest wasza tylko i wyłącznie, słuchajcie, wola, co byście chcieli, ale yy, ja mam, słuchajcie, parę takich akcesoriów. Pierwszym jest z nich, słuchajcie, yy, taka osłonka na telefon, która je-, jest, jest wodoodporna. Czyli w takiej osłonce, słuchajcie, możecie zawiesić sobie ją na szyję, do niej włożyć telefon, możecie do niej włożyć też czy pieniądze, czy portfel, żeby nie mieć, nie, jeżeli nie chcecie zostawić na przykład na plaży rzeczy, gdzie nie, nie będą mieli kontroli. Zakładacie to, idziecie do oceanu, wkładacie się, słuchajcie, do, yy, czy do basenu w tym i nic się z tymi rzeczami nie dzieje. Coś, co warto zwrócić uwagę, oczywiście nie w krajach europejskich, ale jeżeli wybieracie się do innych, bardziej odległych krajów, jest jakie, słuchajcie, adaptery, jakie są gniazdka i czy będziecie potrzebować adapter, bo jest to na pewno pewna rzecz, o której się zapomina. Fakt faktem, yy, na przykład tutaj na Teneryfie w dużo miejscach, w takich bardziej typowo turystycznych miejscach, w takich kioskach czy dwudziestoczterogodzinnych sklepach oni sprzedają takie adaptery na przykład dla Anglików, którzy mają właśnie inne gniazdki, gniazdki, gniazdka. Jeżeli wybieracie bardziej ciche miejsce, jest duże prawdopodobieństwo, że takich adapterów nie będzie w sklepach. Jeżeli ktoś jeszcze, słuchajcie, nie ma selfie sticka albo za takim czymś nie jest, no to wiadomo, że pominiesz ten, ten punkt, no ale jeżeli wybieracie się, słuchajcie, w miejsca, gdzie są piękne widoki, wiadomo, yy, i chcecie robić zdjęcia razem z rodziną i nie chcecie, żeby zawsze kogoś brakowało na tym zdjęciu, ten selfie stick jednak jest pomocny. I słuchajcie, ostatnia rzecz, która właśnie też jest dla ludzi, którzy no nie wyobrażają sobie y, takich wycieczek, takich wczasów bez y, zapisania tego, bez zrobienia tysięcy zdjęć, bez nakręcenia wideo. Mówimy o takich szelkach, które są przystosowane na przykład albo do GoPro, albo do telefonu, żeby zaczepić sobie właśnie tutaj na klatce piersiowej. Dlaczego mówię o tym, dlaczego chcę takie? Wiadomo, mamy też inne, mamy na rękę, mamy na głowę, ale ze względów bezpieczeństwa w dużo sportach czy w dużo miejscach tylko i wyłącznie jakie szelki i w jakich miejscach telefon czy aparat GoPro może być, jest dozwolony do zamontowania, właśnie jest na klatce piersiowej. Weźmy na przykład jet ski. To samo się tyczy, słuchajcie, jeżeli idziemy do Siam Parku, czyli na te zjeżdżalnie, do, do parku wodnego, więc warto tak, w takie szelki się zaopatrzyć, jeżeli chcecie mieć naprawdę wspaniałe y, momenty, które nie są łatwe do nakręcenia. Ok, kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli macie inne, kolejne pomysły, dawajcie znać w opisie. Yy, bardzo chętnie je przejrzę i bardzo chętnie z nich skorzystam przy kolejnych wakacjach. Oczywiście komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie to wideo, gdyż ten kanał jest dla Was i tylko dzięki Wam się rozrasta. Dzięki, do zobaczenia, pa pa.